Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Aj, kurde. Cześć, witajcie moi mili państwo. Jako że mam chwileczkę czasu, wolny wieczór, a dawno nie było mnie w Enlisted, to postanowiłem, że rozegram jeszcze jedną bitwę jak zwykle nazistami. Tym razem jednak posłucham waszej rady dotyczącej wyboru odpowiednich broni na odpowiedni poziom BR, tak zwany, czyli odpowiedni poziom walki, żeby nie bo mnie, tak szczerze powiem, jest wszystko jedno, ale wiem, że utrudniam w tym momencie, biorąc broń i wyposażenie z niższej klasy, utrudniam zwycięstwo, więc nie będę już tego robił i faktycznie przekonaliście mnie, że warto to wyposażenie sobie jednak, żeby je ze sobą zabierać. Do zobaczenia w bitwie. No okej, moi mili państwo, to nieco poprawiłem, nie jest jeszcze idealnie, ale na to nie mam już srebra. Jest lepiej niż było. Powiem wam szczerze, akurat tak szczerze wam powiem, że mnie to akurat mało obchodziło. Po prostu grałem zawsze dla fanu, wybierałem sobie żołnierza czy wyposażenie takie, jakie chciałem. Nawet nie zwracałem na to uwagi, ja nigdy nie gram. No ale ponieważ to jest koop, gdzie grają inni ludzie i chcą zwyciężać, koniecznie robią wszystko, żeby zwyciężać i chcą mieć wszystko wymaksowane, to ja nie będę utrudniał. Nie mam na maksa rzeczy, widzicie, tu jest KB1 gość, ale powiem wam szczerze, niewiele mnie to obchodzi. Dobra, ciśniemy. Na razie taki oddział rozpoznawczy, żeby zostawić sobie te bardziej takie taktyczne oddziały na później. Spróbujemy przejąć tutaj ten kościółek. Skąd oni walą tu do mnie już. Tam.
O kurde. Ktoś tam poszalał. Tam są. Świetnie. Kurde, jak mi tu... Nie lubię, jak boty włażą pod celownik, to jest niefajne. Dobra, przejmujemy to, tak? Znaczy staramy się przejąć. O. Cała ekipa, cała armia się tu wpakowała. <laughs> Haha. A, już tu weszli. Patrzcie, ale wystarczyło obrócić się tylko w prawo. Nie w tą stronę, co trzeba. I od razu zginął żołnierz. Jest jeszcze jeden. <laughs> Dobra. Gdzie to było? Bo się już mi pomieszało. Tutaj, tędy. Skurczybyki. Aj! Chciałem rzucić dymny, żeby tam swobodnie sobie wejść do środka. Kurde, co jest? Patrzcie, nie możemy tego budynku administracji przejąć ciągle. Tu pewnie z tyłu są. No, za każdym razem jak chcę rzucić granat dymny, bo się z tym pierdzielę za bardzo. Przejęte. Teraz fajnie by było, jakbyśmy zrzucili na swoją własną głowę. Chwileczkę. Kurde. Zajęte jest przecież ten wsparcie. Cholera jasna, niedobrze. Dobra, jeszcze raz. Są. Cholera, ale podbicie ma ten... Muszę zamocować broń. Jest tam.
<laughs> Koniec amunicji? Cholera, za daleko. Dobra. Skończyła mi się amunicja, ale numer. Ajajajajajajajajaj. Dobrze, że ja w to nie wlazłem. Kurde, nie mam z czego strzelać. Dobra, trzeba cisnąć tam na... Fuck. Ciśniemy na kolejny punkt. O, słyszę... Chwileczkę, ja sobie O kurde, ten tu został! Chyba jaja sobie robisz. Chodź tu do mnie. A ja nie mam tu z czego strzelać. Kurwa, chłopie. Nie wiem, czy oni są... Fuck. Gdzie ten drugi jest, kurde? O. O, już zabili tamtego. Tu jest działo. Oni chyba są na dole tu. Tak. Świetnie. Dobra. Ha, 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 ha. <clears throat> No cóż. No cóż, moi drodzy. Dobra, postawimy może teraz troszeczkę inżynierami. Pogramy. Zbliżymy nasz punkt zborny tam do tego punktu, o który walczymy. Dobra, niech tutaj moi stoją. Bo te boty i tak są do tej pory wyjątkowo głupie. Wystarczająco głupie, żeby trzeba było je trzymać nadal z tyłu. Może troszkę jednak za daleko, mogłem podciągnąć to, ale nie chciałem ryzykować. No to podciągniemy jeszcze. Dobra. Już mnie tu ktoś wyczaił, strzela mi w plecy. Tutaj bym to postawił, kurde. Słyszę czołg, tylko mam nadzieję, że to jest czołg przyjacielski.
Dobra, co my tu możemy jeszcze dla nas wybudować? Cholera, nasz się pali. Nasz czołg, zaraz spróbuję go naprawić. Jak mnie tutaj nie zlikwidują. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Aj, kurde. Zniszczyli go, cholera jasna. Niedobrze. Tutaj dla naszych zrobimy ułatwienie. Okej. Ale wolno ładuje ten karabin. Aż kurde, tylko mnie zobaczy, już strzela. Jeszcze nie wycelował nawet dobrze. Ale może to był bot. Dobra. Oni od razu, jak tylko się pokazujesz, to są w stanie od razu... Kurde. Trzeba oznaczyć tego wroga tam. Mołotowa mu tam rzucić na górę. Cholera, za daleko trochę. Gdzie jest mój, kurde, z miotaczem? Koleś. No patrzcie. No. Że nikt go stamtąd nie mógł trafił ściągnąć, bo on od razu po prostu zabijał. On nawet nie celował, on po prostu naciskał przycisk myszy i dobra, załatwiono. Ła.
Kurde, słyszę wrogów. Chyba ktoś już zlikwidował punkt zborny wroga. Dobra. To jest, kurde. A nie, to jest nasz. Się wystraszyłem. Dobra, słuchajcie.
Benötige Rauchvorhang an diesen Koordinaten.
Źle, źle, źle. Anuluj. Kurde! Źle to zrobiłem, ale dobra, może być. I teraz tak, jeszcze dymne tutaj. No patrzcie. Lecz się, lecz. Dobra. I dymne tam. No kurde, kto mnie tu jeszcze widzi? Dobra, to czołgiem, czołgiem. Jak się nie da inaczej, to czołgiem może się uda. Dymne trzeba tam jeszcze, żeby chłopaków osłonić troszeczkę. Dobra, daliśmy im osłonę, chłopaki tam przejmują teraz. O proszę, już kurde któryś. Już kurde któryś. Wychodzimy.
Sie haben einen von uns getroffen.
Naprawiaj, naprawiaj. Kurde. Przejęli tamten. Dobra.
Bo tu napieprza cały czas. Jest tam czołg. Jeszcze muszę poprawić. Ale wolno przeładowuję. Straty dwóch czołgistów. O cholera jasna. Niedobrze. Niedobrze, moi drodzy, niedobrze. Dobra, mamy inżynierów znowu. Los, Leute! Przejmujemy. Zostawimy tutaj niespodziankę. Ale napieprzają. Nie. Oho. <laughs> No dobra, ciśniemy ten kościół, panowie, ciśniemy go, przejmujemy go wreszcie. Uuu, a co to było, powiedzcie wy mi. Co to było?
Padnij. Kurde, został mi jeden żołnierz. Ale napieprzają. Świetnie. Dobra robota. Ale napierdzielają. No i jak byłem? Przecież byłem schowany. Bo to się schowałem, żebym nie oberwał. A jednak oberwał. Aha, jeszcze z czołgu, który jakoś jakimś cudem... Nie będę tego komentował. Dobra. Ciśniemy. Ciśniemy, ciśniemy. Teraz trzeba troszeczkę agresywniej. <clears throat> Zresztą tutaj generalnie trzeba agresywniej. Ja z jednej strony o tym często zapominam, że w Enlisted nieco agresywniej się gra. Natomiast w tej chwili mam wybrane takie oddziały nieco taktyczne. I nie zawsze jest to na rękę, żeby nimi szarżować do przodu. Aczkolwiek... O kurde, inżyniera mi któryś sprzątnął, no. Dobra, zrobimy tak.
Brauche Rauchvorhang!
Kurde, wsparcie jest ten, ale dobra, mamy jeszcze moździerze. A i nie tak. Nie tak, za daleko. Zadymimy tam troszeczkę. 142 jest pojazd, 142 metry, tak? 135 metrów jest stanowisko. Kurde, bez strat tam było. No cóż wam mogę powiedzieć. Aj, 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 zaraz mnie tu sprzątną. No właśnie. Dobra. Co tu było? Co tu było? Co tu było? Skurczybyki. To jest ogólnie rzecz biorąc... O. I tyle. Pali się. O! No giń! Ranny jest. Dobra. Przejmujemy. O kurde. Co ten kurde czołg taki jest wszystko widzący? Dobra.
A jeszcze dzisiaj, jak wchodziłem do gry, to widziałem, że znowu była kolejna lista outlisted z cheaterami. Ja nie jestem tylko pewien, na ile to jest taka lista, gdzie oni wykopują oszustów, na ile to jest prawdziwe, na ile to jest zmyślone. Bo Enlisted jest jedyną grą, która chyba pokazuje tego typu listy tak oficjalnie i oficjalnie mówi o wykopaniu konkretnych cheaterów z gry. Kurde, ile ich tam jest. Znaczy się zlikwidowali mi najważniejszych moich. Został mi jeden ziomek, który jest tak naprawdę tylko zwykłym szeregowym. Zwycięstwo, moi drodzy. Nawet nie zwróciłem uwagi. Zwycięstwo. No cóż, czy ja się do tego zwycięstwa przyczyniłem? Ocencie sami. Podejrzewam, że nie do końca. Tak przynajmniej czułem. Natomiast no też nie byłem jakiś bezużyteczny. Po tak długiej przerwie i tak to jest pewien sukces, moi drodzy. Odbierz nagrodę. I tak jak powiedziałem, ustawieniami typu KB, tutaj tej mojej armii, tych moich oddziałów, ja tak naprawdę nie do końca się przejmuję. Przejąłem się, bo któryś tam z was mi napisał, że jak ja walczę na poziomach 4-5, a mam ze sobą żołnierzy z wyposażeniem na poziomie pierwszym, no to coś nie halo, nie? Ja mówię, no okej. W sumie racja. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że walka choć trochę się podobała. Wybaczcie mi, jeżeli nie grałem do końca tak, jak powinienem, ale w Enlisted ostatnio rzadko bywam. <coughs> Jakoś tak zająłem się nagrywaniem innych materiałów i Enlisted gram troszeczkę zbyt rzadko. Poza tym cóż, wakacje są, piękna pogoda, często się wychodzi gdzieś na zewnątrz, a jak się nie wychodzi, to się pracuje, no i tak to bywa. Okej, dzięki jeszcze raz za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, zostawcie kciuk w górę i do następnej walki. Widzimy się w kolejnych materiałach, a żeby sobie to zapewnić, warto zasubskrybować. Trzymajcie się i miłego wieczoru. Cześć!